I witam w kolejnym odcinku z Papers, Please, sezon drugi. Ciśniemy kolejny odcinek. E, Import wprowadził sankcje handlowe, embargo na import arstotzkich towarów. Ciekawe, o co chodzi. Nie mam zupełnie pojęcia. Tu masz, tu Sergiej nam pomoże prawdopodobnie. Eee, no i co, no i co, no i co? Dobra. Mm, bierzemy kluczyk, to, to gówno odstawiamy. No można odwrót. Dziękuję za wczoraj. O, i Sergiej, jesteś naprawdę miły. Nie mam takiego oka jak kiedyś. No to wiesz. Spoko, beko. E, Import zarządził blokadę wszystkich towarów importowanych z Arstotzki. Ministerstwo Przepływu Ludności postanowiło zareagować na tę sytuację na prośbę Ministerstwa Handlu. Nie przepuszczamy żadnych, <laughs> żadnych podróżnych z imporu. Ciekawe, czyli import out. Import out. Jest to w zasadach? Jest to w zasadach. Dobrze, no dziewiąta zasada w ogóle. No dobra, no dobra. Eee, pewnie jesteś z imporu, nie? Dobra, nie, nie, nie. Eee, dobra. Nie wpuszczamy Imporian, pyk, pyk. Nie przepuszczamy obywatel Imporu. No sorry, byku, nic osobistego. Niestety. Mm, dobra, ciebie tu nie znam. Obristan. O kogoś odwiedzam. Ciemne włosy, kilka miesięcy. Mergerose. Um, hmm, hmm, hmm. Tu się chyba wszystko zgadza. Thomas Carpenter, Thomas Carpenter. Widzę, że to się wszystko zgadza, także przyjmujemy cię. Proszę bardzo. Lecimy dalej. Dobra. Chyba skojarzę. Jesteś z Mirska? Co? Um, ale brzdąca. A, nie, przepraszam, już chciałem tego. Saman Neliaman. Daty się zgadzają. Altan. Jest. Wschodni. Tak, się wszystko zgadza, dobra. Nieważne. No, wracaj gdzie tam chcesz. Byłaś czysta, więc why not? Podejrzany nie jesteś. Dobra, coś z Imporu. Eee, to nie ma znaczenia. Gdzie ty jest? Nie wpuszczamy Imporian. Przykro mi. Pyk, pyk. Dobra. Lecimy dalej. Mhm. Znowu z tym imporem.
No w ogóle nic nie gadają o tym odnośnie niewpuszczenia imporu. Co ciekawe też, nikt nie protestuje, nikt się nie bije. Po prostu przyjmują to z godnością. Okej. Podejrzany nie jesteś, okej. O matko, tyle masz dokumentów. Ale jesteś z Republiki, okej. Zostanę kilka miesięcy, dobrze. Fishing, Joshua Kunowski, Joshua Kunowski. Kody się zgadzają. E, ile mówiłeś? Kilka miesięcy, to ma sens. Postan. E, wydaje mi się, że tu masz wszystko git, także przepuścimy cię, proszę bardzo. Pyk, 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 pyk. Mamy w Arstoczce. No i pan dziadzio, no i pan dziadzio będzie miał tego. Niezgodną wagę, no. I będę musiał cię do pierdla wysłać, panie Jari. No, może mi się nie podobać, dziadzio. No i cię muszę niestety do więzienia wysłać. Przykro mi. No dziadzio, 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 dziadzio. No niestety. Ha, trochę na boku. Coś dostaniesz. No, dziesięć kredytów. Mm, nie mogę, dziadzio. Nie mogę. Dobrze, ja rozumiem. Narkotyki złe, niedobre dla dzieci. Co robisz to robotę? Przepraszam. Sorry, w tamtej, sorry, w tamtej, że się prze, przepuściłem teraz. Niestety nie mogę. Jestem bezwzględnym urzędnikiem. Paradizna, sto sześćdziesiąt siedem centymetrów. Kolewinowicz Denis. To się zgadza, to się zgadzają. Dobra. Linforima, dobra, jeszcze to zobaczymy. To pewnie jest. Len... O, i synek, wpadłeś. Już byś chciał. Pyk, areszt. Wynocha stąd. No, następna osoba prosimy. O Boże, praca. Dobra, jesteś imporze. Sześć miesięcy, nie ma znaczenia. Nie zostaniesz tych sześciu miesięcy. Przykro mi. Idziemy dalej, następna osoba. No ja to w ogóle o wiele więcej osób przyjmuję w ten sposób. Dobra, podejrzana nie jesteś. Gdzie twój paszport? Kilka tygodni. No, nie mam paszportu, już przypomniało mi się. O, zajebiście. Jaki paszport? No, człowieku, sraki. Pyk, pyk, nadwaga. Idziemy dalej.
Mm, Shingleton, przyjeżdżam do pracy. Dobra, poczekaj, ty, praca. Yy, praca, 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 gdzie pozwolenia? A, odwiedziny, oczywiście. <laughs> Zupełnym przypadkiem się pomyliłem. Jak do tego doszło, nie wiem. O Boże, dobra. Masz. Co jest? No przecież poprawił się ten cymbał jeden. Tranzyt. Kilka dni. Dobrze. Przecież poprawił się ten cymbał. Ja pierdzielę. Antegria, Glorian w Antegrii. Jest coś takiego. Data się zgadza. Jedna, druga, trzecia. Eee, poszukiwany nie jesteś. Eee, dobra, no to uznajemy ci wizę, tak? Bardzo dobrze. I ty... To jest nie, nie, nie gadaj, że on był import. Jak sfałszowana. Ja pierdolę. Ojeju. Jak miał sfałszowany? Serio miał znaczek sfałszowany. Ja pierdolę, nie zauważyłem tego. Kurde. No trudno się mówi. Hmm. O Boże. Praca. Dobra, nie wyglądasz jak on. Tygodnie. Stare zdjęcia. No dobrze. Wszystkie palców, w międzyczasie jeszcze to zobaczymy. Renix, Leonik, Margareus, Sobristan. No coś byczku, coś mi się nie wydaje, że to jest to zdjęcie. Nie możemy cię wpuścić. Dobra, jeszcze przyjmiemy jedną osobę, którą no musimy dobrze przebadać, żeby aby na pewno żadnego błędu nie było, chyba że będzie od razu z imporu. Wtedy wiadomo, odrzucimy ją z miejsca. Ale ona nie jest z imporu. O Jezus, praca, kilka miesięcy. Krótkie włosy, wzrost się zgadza, Arin Hansonow. Great Rapid. Kody się zgadzają, agrikultura. Um, dobra, daty, tu się zgadza, tu się zgadza, tu się zgadza. Pieczątki chyba nie sfałszował, Great Rapid. Dobra, wydaje mi się, że ma wszystko git. Uznajemy ci, proszę bardzo, wy... można, wy... możesz spadać. I mam nadzieję, że niczego nie sfałszowałeś. Dobra, całe szczęście, że byłeś czysty. Dobra, dla was obrazek do pracy. No super, ale no niestety nie mogę go powiesić, gdyż będzie na mnie szefostwo złe. Sorry. Jedzie bez jedzenia, bez ogrzewania.
Um, no, tym bardziej, że kontrola dzisiaj przychodzi, to już w ogóle przypał. E, dziękuję, że jestem bohaterem Arstoczki, super, ale no nie mogę tego powiesić. Nie, nie dzisiaj, sorry. Um, dobra, poczekajcie, poczekajcie. E, Impor wycofał się ze swojej błędnej polityki, bo Tybero mogą przekroczyć swoją granicę. Okej, szef złożono wizytę. Poszukiwani są ci ludzie, zasady, dobra. Dzień dobry. Czemu? dziewięć upomnień. Nie pozwólcie, by spadła, dobrze. E, wpuścicie ją. Szaja Pierszowska, kurwa, żeby nie, nie zapomnieć. Niech żyje Arstoczka. Szaja Pierszowska. Szaja Pierszowska. Pierszowska, dobra. Szaja Pierszowska, no żebyśmy jej... No, Szaja Pierszowska. Szaja Pierszowska, Szaja. Terytorium Arstoczki. Sara Kusler, dwa dni. E, kody się zgadzają. Skalo, Bristan, female. Długie włosy, jak zawsze, kurwa, te kobiety nie mają długich włosów, ale są zgodne. Daty się zgadzają. Dobra, no się wszystko zgadza. Proszę, proszę bardzo, witamy. Nie, no nie gadaj, że ona była poszukiwana. Uff. Dzień dobry. Zabójca z Antegry jest w drodze. Eee... O Jezus, poczekaj, poczekaj. Khaled Istam. Jezus, poczekaj, za dużo tych nazwisk. To muszę sobie zapisać. Zapomnę. Okej. Okej. Szaję pierwszą mam wpuścić. Dobra, to jest pierwsza rzecz. E, a tutaj co? E, Khaled Istam. Khaled Istam. Zatrzymać. Dobra, poczekaj, poczekaj, poczekaj. E, agent zakonu w Arstoczce, dobra, musicie go powstrzymać. E, mamy go. Dobra, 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 Ezic. Khaled Istam, dobra. E, nie dotykać proszku, o Boże.
O, to mam mu dać, nie? E, dobra, Ingrid. E, o Jezus Maria. Czekaj, poczekaj, kilka, czekaj, miesiąc, tak? Długie włosy, jak zawsze kurwa nie macie długich włosów. Wzrost nie wiem, czy się zgadza. Długie włosy to w ogóle nie wiem. No, dobra, e, czekaj, miesiąc, tak, miesiąc. Z wizytą, dobra, daty się zgadzają, Truglorian w Republii. Mm, Ingrid, Ingrid Czesnokowa. Poszukiwana nie jesteś. E, kody się zgadzają, dobra. Damy w Arstoczce. E, tak. Dobra. Lecimy dalej, następną osobę prosimy. Poszukiwana nie jesteś. Spotkanie dyplomatyczne, dobra, Herkowa Baleńska, Herkowa Baleńska, Hajhan w Imporze. Kody się zgadzają, dobra. Mm, jesteś czysta. Mhm. Dobra. Co to jest? Y nie masz paszportu. Y, wróć, nie masz zgody na wjazd przecież. Nie masz szans. Faszysta. Pff. Pierwszy raz to określenie słyszę. E, dobra, Szaja i ten... E, Borman Thomas. Dobra, no wzrost, no powiedzmy, że się zgadza. Wygląd, no dobra, no się zgadza. Daty się zgadzają. E, wait a minute. Dobra, musimy się zrewidować. Mhm. No to nie no, teraz cię muszę przyjąć. Mam nadzieję, że teraz że nie muszę dawać... No, git. Dobra, poszukiwana nie jesteś. Tranzyt. Kilka tygodni, dobrze. Yüksel Karatay, Yüksel Karatay, Great Rapid. Ym, dobra, to się zgadza. Kody się zgadzają. Daty się zgadzają. Dobra, wydaje mi się, że nie jesteś tam, prawda? No nie. No. To tam. Dobra. Wydaje mi się, że może cię przyjąć. Yy, Kalet. Dobra, to nie jesteś Kaledem, ani tą Szają. Dobra. To proszę zobaczyć kulturalnie. Mhm.
Yy, a. Hmm. Co się stanie? Kurwa, co ja zrobiłem? Oj! Oj, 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 chyba źle zrobiłem. Kurwa, źle zrobiłem. O, rety. Mam go jakoś powstrzymać, ale nie aż tak. O Jezu, potem proszę, jakby mnie zabił. Ja pierdzielę. <laughs> Dobra, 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 to poczekajcie chwilę, musimy do tego miejsca wrócić. Kurczę, w ogóle zapomniałem tego nagrać. Jezu, przepraszam, się skupiłem na grze. Odmówiłem temu Khaledowi temu mm, jakby temu wjazdu. Odmówiłem i po prostu stąd do kara i tyle, on sobie poszedł gdzieś, nie wiem. Michael Groszek, no to mam Groszek, coś tu się nazwisko nie zgadza. Też jakiś Polak chyba. Zmieniły się moje dane. Dobrze, zobaczymy, jak się zmieniły. Czy w ogóle się zmieniły. Już patrzymy, ale rzeczywiście. Bo tutaj są tego, dobra. Okej, dobra, to nie było tematu. W takim razie mm, akceptujemy cię i jesteś czyste, widzę. Bardzo. Sprawujcie się dobrze, następna osoba. Ech, dobra, poszukiwany nie jesteś. Um, eee, tu data ci się nie zgadza, synek. No to odnowisz gdzie indziej, no. Przykro mi, no nie tutaj. No nie możemy cię wpuścić, sorry. Poszukiwana nie jesteś. Eee. No dobra, gdzie masz paszport? Czek musisz mieć paszport. Ilonia, Rez. Dobrze, masz paszport, nieważne. Antegria, Outer Grouse. Yy, daty się zgadzają, Arstotzka. Dobra. Czy to jesteś ty na pewno? Tak, dobra. Cię uznajemy, proszę bardzo. Szeja Pierszowska. Dobra, jeszcze jej nie było. Yy, Natasza, imigracja, dobra. sześćdziesiąt osiem kilo, sto siedemdziesiąt centymetrów, krótkie włosy. Truglorian w Republii. Dokumenty, dobra, dobra, to się wszystko w takim razie zgadza, proszę bardzo. Dajemy tej osobie wszyściutko. Prosimy następną osobę.
Dobra. Ty poszukiwany nie jesteś. Orwech Wonor. Wzrost się zgadza. Trokline, Trokline, daty się zgadzają. Altan. Dobra. Dobrze. Bardzo. Hmm. Dobra. Ty też poszukiwana nie jesteś. Wschodni Grestin, wzrost się zgadza. Tam Tia Amanda, Tia Amanda, Forma. Dobra, także ciebie też uznajemy. Jeszcze w jedną osobę wpuścimy. Dobra. Eee, o matka, ja tego ty masz. Mam tutaj pracę. Hajhan. Kilka tygodni. Eee, czy to kilka tygodni to jest jeden miesiąc? No dobra, to się zgadza. sześćdziesiąt centymetrów się zgadza. Dobra, wpuszczamy cię nawet jeżeli masz coś nie tak i idziemy do domu. Pyk, pyk, pyk. Ale wydaje mi się, że miałeś wszystko dobrze akurat pod tym względem. Najwyżej trudno, dostaniemy karę. No ale nie miałeś wszystko git, dobra. Spoko. Ehm, dobra. Ehm, tak, zatrzymanie, dobra, tu musimy jedzenie, ogrzewanie dać. W sensie, czy teraz nie warto dawać ogrzewania na os... Znaczy, to wychodzi na zero praktycznie, dobra. Jeszcze szósta kategoria, myślę, że potem ryzykujemy złość sąsiadów. Mm. Dobra, no także ostatni dzień jeszcze, tutaj pociśniemy. Eee, Przesłałem nieudolność. Eee, dobra, no to niestety musimy dać jej spoko. Eee, dobra, co to jest? Poszukujący specjalny program azylu. Dobra, przyznanie azylu. Petenci z decyzją nie potrzebują zgody na... Co? Decyzją nie potrzebują zgody na wjazd karty informacji. Czyli jak ktoś jest azyl, to... No dobra, dobra, dobra. Zresztą koleżankę jaką muszę przynieść. Um, dobra, przepraszam. Shingleton, okulary, przeprowadzam się. Stefani Wagar. Kody się zgadzają, data się zgadza, Shingleton, okulary. Poszukiwana nie jesteś, imigracja. W takim razie wszystko się zgadza. Ty nie prosisz o azyl. Osoba. Um, przecież ty wczoraj już tu byłaś. Azylu politycznego. Potrzebuję twoich odcisków w palcach.
Ym. Dobra, tutaj się będzie pewnie wszystko zgadzać. Outer Van Tegri, dokumenty. sto sześćdziesiąt trzy centymetry, no zgadza się, kody się zgadzają. Ym. No bo tak, no ty nie musisz mieć kody na wjazd. Dobra, to się możemy wpuścić, tak? Tak, to możemy wpuścić. Dziękuję wam. No, proszę cię bardzo, no. Szaja Pierszowska, teraz jeszcze muszę ją zapamiętać tutaj. Szaj. Mm, dobra, ciebie tu nie ma. Benjamin. Um, tranzyt czternaście dni. Zachodni Grestin się zgadza. Benjamin. Balmaceda, Benjamin Balmaceda. Kilo się zgadzają. Się zgadza, dobra. Przyjąć. Benjaminie. Dobra, lecimy dalej. Okej. Czerwona. Co? Mam to w dupie, tak szczerze. Prawdopodobnie masz wszystko dobrze. Więc tym bardziej przypiję ci zieloną pieczątkę. Cholera. <laughs> I co, wyszedł? To za łeb w ogóle. Żadny nie jesteś, okej. Zachodni Grestin, długie baki, dziewięćdziesiąt dwa kilo, sto siedemdziesiąt dziewięć. Coś ten wzrost tak lekko, ale pewnie buty czy coś, dobrze. Nils Pawlek, oj, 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 ale drugie imię pewnie, nie? Tutaj daty się zgadzają. Spaców, no pewnie ma to drugie imię, nie? Czuję. No, ma drugie imię. Dobra, rzeczywiście, także tutaj przyjąć. Proszę cię bardzo, pyk, pyk. Przyjmiemy następną osobę. Dobra. E, nie jesteś podejrzany. No, słucham cię. E... Jego opłaca się wpuścić, bo on da mi... Mm, on da mi sporo hajsu za to.
Pięć. Yy, on da mi sporo, to jego opłaci mi się przez, przepuścić. Yy, jego opłaci mi się przepuścić, bo on da nam o więcej, bo nam dużo pieniędzy da. Yy, dokumenty, tylko odwiedziny, Gloria, długość pobytu. sześć miesięcy. Oj, to, to coś się nie zgadza, kobieta. Ale tylko trochę masz źle, nie? Tu, że się pomyliłaś, bla bla bla. No jak? Kilka, a no tak, kilka tygodni, no to się zgadza. Dobra, Radowska Katarina, dobra, wydaje mi się, że to resztę masz. Dobrze, także nawet ci tego nie przeglądam już. Eee, także po prostu przyjmujemy cię, lecisz. Lecisz dalej. Także dalej lecimy, to nie ma co, serio sprawdzać. Podejrz... Czy to jesteś ty? Chyba nie. O, jednak to jesteś ty, ty. Ty, ty, ty. Kurwa. Z jednego zabił już. Boże. Zamach terrorystyczny znowu. Siostra została aresztowana. O Jezus Maria. No dobra, zadoptujemy ją, weź tych frajerów odrzucimy. Um, no weźmiemy ją, no. No idziemy spać, no i też kończymy ten odcinek, myślę, także ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało, jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę. Trzymajcie się, na razie, pa, pa, cześć.